Cześć, witajcie, z tej strony Janusz z Olimp Marketplace i przychodzę dzisiaj do Was z takim tematem, że stworzyliśmy darmowy kalkulator rentowności na eMAG. Temat kosztów jest raczej taki trudny do zrozumienia, mało analizowany, no staramy się to generalnie uprościć, ale już na początku wspomnę, że dla osób zaawansowanych, dla przedsiębiorców, dla większych sprzedawców koniecznie polecam naszą usługę analizy rentowności, która jest totalnie kompleksowa, przez zespół naszych specjalistów tworzona. No i wtedy już na bazie Excela można wyciągać na podstawie zamówień waszą rentowność i wasze po prostu zyski lub też straty, optymalizować lejek tak, żebyście wycisnęli z niego jak najwięcej. Natomiast jeżeli chodzi o tutaj materiały, które są darmowe, na naszej stronie znajdziecie bazę wiedzy, a w nich oczywiście e-booki, kursy wideo, coraz więcej materiałów, które się pojawiają dla sprzedawców. I teraz zobaczcie, tutaj pod e-bookami pojawił się w tej chwili kalkulator marżowości na eMAG, kalkulator rentowności, kalkulator sprzedaży. Zobaczcie, odbierzcie tutaj dostęp w miejscu, gdzie można to zrobić tutaj tym przyciskiem odbierz dostęp. Potem po prostu wpisujecie swój adres e-mail i dostaniecie hasło do tego kalkulatora. Przejdźmy teraz do tego kalkulatora, ja pokażę Wam, jak to działa. Kalkulator jest stosunkowo prosty w obsłudze, tutaj będziecie mieli podpowiedzi. Staraliśmy się to zrobić tak, żeby Wam po prostu mniej więcej pokazać, co jest najbardziej istotne, czyli w perspektywie takich kosztów prowizja, logistyka, koszty Genius, no i marketing, który tam ewentualnie zostanie dodany lub też nie. Mamy takie pole jak kurs R O N do P L N, on tutaj jest wpisany jako zero osiemdziesiąt sześć. Oczywiście możemy tutaj nim e, z-, zmieniać go, prawda, także sprawdzić dzisiejszy kurs N B P. Zazwyczaj R O N do P L N w granicach zero osiemdziesiąt sześć siedem. Stawka V A T to będzie zależało od tego, czy no, w jakiej branży jesteście, tak, to, to pierwsza sprawa, natomiast zazwyczaj jest to dziewiętnaście procent przy V A T O S S, natomiast dwadzieścia trzy procent przy, w V A T naszym polskim. No tutaj dla tego wyliczenia przyjąłem stawkę dziewiętnaście procent. Dalej, logistyka. Czy to będzie eMAG Courier, czy inna logistyka? Jeżeli inna logistyka, no to po prostu będziecie mogli tutaj wpisać kwoty netto z paczki z waszej umowy, czy też ewentualnie z po prostu podzielonej opłaty za fakturę średniej, tak, za, za ten, za ten towar, więc tutaj wtedy dla innej logistyki to dopiszecie. Natomiast jeżeli jest to eMAG Courier, to w tej chwili dla promocyjnych no, warunków eMAG Couriera jest to doliczane siedem R O N dla paczkomatu, dziesięć R O N dla e, kuriera. Więc weźmy pod uwagę, że to będzie taki mniejszy asortyment, który w większości będzie wysyłany do EasyBox, bo sieć EasyBox jest bardzo popularna, więc to też będzie tutaj e, istotne. E, Załóżmy, że to jest mniejszy asortyment, ale taki troszeczkę droższy. Cena sprzedaży, uwaga, brutto. Tutaj jest cena sprzedaży brutto i w ogóle w R O N, czyli to jest cena, którą zobaczycie na swoim listingu eMAGa. Tam w momencie, kiedy jesteście na eMAGu, to y, zobaczycie ceny w ronach brutto, czyli po prostu możecie sobie stąd to wziąć, z tych, z tych cen, prawda? No i teraz to się automatycznie przeliczy, żebyście nie mieli komplikacji na, na podstawie tego kursu R O N do złotówek i również przeliczy się to o podatek V A T, w tym wypadku będzie to dwieście sześćdziesiąt sześć sześćdziesiąt siedem. Mamy automatyczne przeliczenie. Dalej wpisujecie swój koszt zakupu produktu. No, jeśli e, kupiliśmy go za sto pięćdziesiąt, e, tutaj mamy sprzedaż za dwieście sześćdziesiąt sześć netto, jest to mniej więcej taka e, naturalna, normalna marża, więc tak to, tak to wygląda. W przypadku kolejnym wpisujemy wysokość prowizji. Na eMAGu zazwyczaj prowizję mamy od dziewięciu do dwudziestu trzech procent, więc dla tego produktu, który analizujecie, na koncie znajdziecie zarówno w aneksach, ale także na, na, w moich produktach będziecie mieli w zakładce ceny te prowizje. Możecie sobie zobaczyć, jaka jest prowizja do danej kategorii i tu wpisujecie, żeby zrobić sobie te podstawowe założenie. Ja założyłem, że to będzie kategoria, która będzie miała aż dwadzieścia procent i tutaj przeliczenie prowizji wówczas na tej kwoty na P L N netto. Udział w marketingu. Jeżeli będziecie chcieli stosować adsy, jeżeli będziecie chcieli schodzić z, z cen w miejscu w kampanii, prawda, będziecie brali udział w kampaniach voucherowych czy discountowych, no to wasz marketing będzie was po prostu kosztował. Ja tu założyłem, że to będzie dziesięć procent ceny, taki e, udział w cenie jest ten przeznaczony na marketing. Oczywiście można tym manipulować bo w górę i w dół, żeby po prostu zobaczyć, jaki poziom cenowy będzie odpowiedni. Także tu w tym podstawowym kalkulatorze zobaczycie już mniej więcej, jaką marżę, w zasadzie jaki, jaką cenę ostateczną musicie dać, żeby wyjść na plus w takim bardziej podstawowym założeniu, oczywiście szacunkowym. No i mamy tutaj przeliczenie kosztów promocji netto P L N, prawda? I tutaj jest dwadzieścia sześć sześćdziesiąt siedem, czyli udział tego, tego produktu, tyle dajemy na marketing. Koszty Genius automatycznie Wam się tutaj wyliczają. W tej chwili Genius mamy rozłożony w, w, od wysokości po prostu ceny produktu, czy też zamówienia, więc e, będziecie mieli tutaj e, po prostu ten koszt z automatu dopisany w złotówkach. No i dalej łączne, łączne koszty, które, które były tutaj złożone. Mamy wynik P L N netto.
a także, czyli ile zarobicie w po prostu masie marży, e, czyli naszego, naszego zysku, e, a także wynik procentowy. Będzie to niecałe dziesięć procent e, różnicy między zyskiem e, i stratą, tak? Czyli generalnie rzecz biorąc dziesięć procent całkiem ok. Mogę sobie to jakoś tam przeliczyć, czy, czy chcę zejść z ceny i wtedy sobie zrobić na przykład, nie wiem, trzysta pięćdziesiąt dziewięć, prawda, cenę ostateczną. Wtedy widzę, że mam osiem dwadzieścia jeden. Jeżeli zrobię jeszcze niższą cenę trzysta trzydzieści dziewięć, no to mam cztery przecinek pięćdziesiąt sześć procent, tak? Albo ewentualnie chcę dać trzysta sześćdziesiąt dziewięć, ale większy udział piętnastoprocentowy w marketingu i wtedy cena trzysta sześćdziesiąt dziewięć, wysokość prowizji dwadzieścia trzy, udział w marketingu, no i wtedy też tutaj wychodzi mi z kalkulatora, że jest cztery, czterysta osiemdziesiąt osiem, tak? Czy mogę sobie tutaj w ten sposób poklikać. No i to jest tyle, jeżeli byście chcieli skorzystać z naszego kalkulatora, który przygotowaliśmy właśnie jako taki darmowy kalkulator, odbierzcie po prostu do niego dostęp, odbierzcie hasło i z niego korzystajcie całkowicie za darmo. Jeżeli byście chcieli natomiast przeanalizować Waszą sprzedaż w taki już naprawdę złożony sposób, żebyśmy do tego usiedli i w Excelu to przekalkulowali na podstawie Waszych zamówień, Waszych konkretnych prowizji i Waszego konkretnego marketingu, to koniecznie skontaktujcie się z nami i będziemy tutaj mogli z Wami współpracować, żeby Wam za pomocą naszej usługi taką analizę dostarczyć. To tyle w tym odcinku. Do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.